Zrobiliśmy, zaczynamy eksperyment z rozkładem wody. Tutaj mamy wodę czystą od wszystkiego, destylowana. Tutaj z kranu, a tutaj woda destylowana i sol.
Tak. I teraz?
Tutaj włożyliśmy już elektrody do wody destylowanej.
Mhm.
No, ale...
I włączamy prąd.
No tak. Włączamy prąd.
I patrzymy, co się dzieje. Coś się dzieje?
Chyba jeszcze nie.
Hmm, poczekamy chwilkę i zobaczymy, czy coś się będzie działo.
No to na pewno nie działa w pół sekundy.
Hmm, może działa. Ale tutaj nic nie działa. I zobaczmy jeszcze, co jest tutaj na wskaźnikach prądu. Jest dziesięć, tak jak ustawiliśmy, napięcie, a na drugim wskaźniku jest zero, zero, zero. A ten drugi wskaźnik to jest ile prądu nam płynie. Czyli na razie płynie nam zero, zero prądu. Proponuję zatem wyłączyć. Zobaczmy jeszcze, czy wszystko jest tak samo jak było. Coś się pojawiło? Nic. Robimy pauzę.
Włożyliśmy elektrolity do wody kranowej.
Mhm.
Jeszcze nie włączaliśmy, ale
Ale włączamy teraz. Maciuś włącza.
poczekamy trochę.
I zobaczymy, czy coś się dzieje. Wow, pojawił się mały prąd. Bardzo malutki, ale jest. Wow, a tutaj?
Nic się nie dzieje.
Na razie nic się nie dzieje. Poczekamy jeszcze chwilkę.
Może po, po,
O, ale ja coś widzę. Maciek, przypatrz się dobrze. Co się dzieje na jednej z...
mhm. Ulatuje.
Co wylatuje?
Ulatuje wszystko.
Bąbelki lecą z jednej elektrody, co?
Mhm.
A na drugiej?
Nic.
Na drugiej nic, ale na jednej coś się zaczęło dziać. Jaki mamy prąd? O, na, na drugiej też coś się dzieje, zobacz.
Jeden. Prawda?
No, tak na środku, pod napisem, pod literką A.
Aha, tak, teraz już widzę.
O, zaczęło się coś dziać.
No, może to kranówka nam działa.
Kranówka jest, super. Prąd mamy.
Ciągle jeden.
Super, robimy pauzę, zobaczymy, co będzie dalej.
Kolejny raz zmieniliśmy roztwór. Teraz woda da z solą. Destylowana.
Dużo było tej soli?
No, tam siedemnaście i pół grama.
Czyli tak jest stężenie jak w soli morskiej, w wodzie morskiej, przepraszam. Czy Maciuś możesz włączyć prąd?
Oczywiście. O!
Wow, zobacz, co się dzieje.
Ile tych bąbli leci?
A dlaczego tak się dzieje?
Bo jest sól.
Bo jest sól. I co się tutaj robi na tych elektrodach?
A.
Masz pomysł?
I ulatuje z niej powietrze.
Na jednej z nich leci powietrze, a na drugiej z nich leci wodór.
Prąd?
Między nimi płynie prąd, ponieważ sól pozwoliła nam ten prąd przeprowadzić. Ona stanowi taki nośnik ładunku. A jaki mamy prąd? Wow!
Ociupinkę za duży.
Jeny, nie za duży, fajny.
<laughs> Udało się!
A Maciek rozłożył wodę. Brawo! Zobaczcie, ile tego jest.
Sól wygrywa.
<laughs> Woda morska. Maciek.
Tak.